Hejka, dzisiaj będziemy grać sobie w Blockstarplanet. <clears throat> Kiedyś tak mówiłam, że będę grać, ale niestety nie znam, jak właśnie nagrać, nie wiem jeszcze, jak nagrać ekran w komputerze, dlatego zagramy sobie dzisiaj na telefonie. Mam nadzieję, że głośność jest dobra. I w ogóle możecie nie uwierzyć, ale mam YoHack w znajomych. I właśnie... Poczekajcie. Gdzie to było? To ja mam? Mamo, to ja? To ja nie wiem, jak to ona się nazywa, no to ja znaczy. Kurczę. Nie wiem, ale wiem, że ja mam ją w znajomych. Nie wiem, jak ją znajdę, to was wracam. Okej, już jest, to jest oryginalne konto Hej, hej mamo. Znajomych. Okej, więc dzisiaj przechodzimy sobie parkurki, ale jeszcze przed chciałam bardzo serdecznie pozdrowić kilka osób. <clears throat> Dobra, więc tak. Cwaniaczek to ja 1, 2, 3. Cwaniaczek to ja 1, 2, 3. Okej. Go. Klawier XD LOL. Hacker XD LOL WoW. Kurczę. Hacker XD LOL WoW. Szukaj. Oraz moją koleżankę i moją kuzynkę. Dobra, więc przechodzimy sobie parę parkurków. Wybierz. Może twój największy przypał. Mój największy przypał jest to taki, że jak przejeżdżałam przez pasy, to się wywaliłam rowerem i tak wszyscy na mnie się patrzyli i w sumie no.
Okej, jak nie przyjdziemy... Trzy razy zginę i wyłączamy. Tutaj, o kurczę. Tam chyba trzeba było iść, ale w sumie nie wiem. Dobra. Wychodzimy w sumie z tego parkurka. I kolejne pytanko. Będę się starała brać z pytankami. Okej, mam. Lubisz czarny kolor? Lubię czarny kolor. Jest to mój jeden z ulubionych. No. Więc w sumie no. Teraz idziemy sobie tutaj po drabince. Pamiętajcie, że ja na telefonie gram mega słabo, ponieważ ja jakimś kurczę tutaj mistrzem nie jestem. O co w tym chodzi, bo ja tutaj zbytnio nie kumam tego. Bo ja tutaj tego nie kumam. Nie wiem, o co w tym chodzi, po co tutaj to jest. No i no. Przykro mi. Ja nie wiem, nie wiem. Dobra. Okej, jesteśmy po pierwszy klucz. W sensie, szczerze mówiąc, ja dobra to nie jestem. W sensie na telefonie nie, a na komputerze jestem bardzo dobra. Bo dla mnie komputer a telefon to kurczę kompletnie co innego. Bo dla niektórych chyba tam z rok grałam na telefonie, ale to rok, 2 lata temu. Czy tam rok. No nie wiem, po prostu zapomniałam już, jak to się grało. W sensie wiem, że na komputerze mi idzie zdecydowanie lepiej. Okej, kolejne. Twój kolor włosów. Mój kolor włosów jest to blond ciemny. W sensie zależy, bo w zimę mam blond, a w lato mam ombre. O kurczę, co? Jak widzieliście, to miałam taką mini grawitkę. Dobra, ja w ogóle, jak już wam mówiłam, na telefonie, no mega słabo gram, po prostu gram, bo idę. Na komputerze mi to znacznie lepiej wychodzi, no bo no od roku gram właśnie, kurczę, od roku właśnie gram na laptopie i jest mi zdecydowanie łatwiej na laptopie, ponieważ No i tutaj za chwilę znowu dednę, ponieważ ja nie rozumiem telefonu, jest za mały trochę. Ale zresztą ogólnie ja nie rozumiem osób, które mają Blockstarplanet, a mają iPhone'a z małą ten i to jeszcze małego iPhone'a, no okropny. To muszą mieć kurczę jakieś, no nie wiem. Ja nie wiem, jak oni w to grają. Dobra, idziemy na kolejny parkour. A teraz postanowiłam, że wejdziemy sobie na Movie Star Planet. Nie wiem, co jest, ale nie mogę się zalogować. Okej, już jesteśmy, jakoś tam mi się udało. I w sumie, no. Skoro już jesteśmy, może pokażę wam moją szafę. No więc tak. Tutaj mam bluzeczki. Z bluzek nie mam w sumie żadnych. No w sumie to jest Unito. Mam, no i w sumie to jest ten. Okej. Teraz spodenki. Ze spodenek mam to jest Uni. A tutaj mam jeszcze spodenki Drip. Z butów mam ołówki. Oraz tutaj no i Uni. One są bardzo drogie. Dobra, więc w sumie załóżmy sobie to, co miałam przedtem. I teraz wchodzimy sobie w akcesoria. I w akcesoriach chyba nie mam Unii. No, nie mam, ale mam za to czapkę drip. No i z włosów również nie mam Unii. A nie, sorry, to są Unii i to bardzo drogie. To są bardzo drogie Unii. Więc przenosimy się na Blockstarplanet. No i to jeszcze na koniec mały bug Blockstarplanet. Zobaczcie, jak tutaj widzicie, to mam dripa na Blockstarplanet. Więc ja się z wami żegnam, papatki.